I teraz tak, okres przechowywania pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat w stosunku do pracowników zatrudnionych przed pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Niestety, pięćdziesiąt lat. Pytanie, czy firmy nasze tyle będą trwały. Hmm. W stosunku do pracowników, którzy wykonują pracę górniczą, no to nas myślę nie interesuje, natomiast to nas interesuje. W stosunku do pracowników zatrudnionych przed pierwszym stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Teraz kiedy można zastosować okres przechowywania pięćdziesiąt lub dziesięć? W stosunku do pracowników, którzy są zatrudnieni po trzydziestego pierwszego grudnia dziewięćdziesiątego ósmego, a przed pierwszym stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, okres przechowywania dokumentacji wynosi pięćdziesiąt lat. Na pewno tutaj mamy pięćdziesiąt lat. W stosunku do, pra-, do pracowników zatrudnionych po trzydziestym pierwszym grudnia dziewięćdziesiątego ósmego, a pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, czyli ten sam okres co wyżej, ale jeżeli pracodawca złożył raporty do zusu, tak zwane raporty informacyjnie, informacyjne do zusu, to wówczas okres przechowywania jest dziesięć lat, czyli tu macie ten wybór, albo pięćdziesiąt, albo dziesięć. Pytanie, czy zostały złożone raporty informacyjne. Więc wtedy, jeżeli zostały złożone dziesięć lat, jeżeli nie zostały złożone pięćdziesiąt lat, chodzi o tych no, starszych pracowników sta-, zatrudnionych, tak jak widzicie w tych zakresach dat, które Wam podałem. Okres przechowywania dziesięć lat dla nowo zatrudnionych pracowników, począwszy od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, dziesięć lat. Są wyjątki, są wyjątki, natomiast generalnie dziesięć lat. Te wyjątki to wtedy, kiedy na przykład jest jakieś postępowanie, jakieś postępowanie i te, i te akta mogą służyć jako dowód w tym postępowaniu, to wówczas te dokumenty mogą być trzymane dłużej. Kiedy kierowca bądź pracodawca jest stroną takiego postępowania, to oczywiście trzymamy go dłużej, jednak nie dłużej niż do upływu okresu dziesięciu lat po zakończeniu tego postępowania prawomocnego zakończenia. Tak? Czyli wtedy, jeżeli macie jakieś postępowanie, od tego okresu, od zakończenia tego postępowania liczycie dziesięć lat. Słuchajcie, ostatnie dwa slajdy dosłownie, dla pocieszenia. Ostatnie dwa slajdy, tylko wyczyszczę to, co tu jest napisane. No właśnie, też jeżeli ktoś powziął, powziął, dostał informację o wytoczeniu powództwa lub wszczęciu postępowania, to ten okres przechowywania dokumentacji się wydłuża o dwanaście miesięcy ponad te dziesięć lat. Oj, już mi gardło, słuchajcie, zaschło na maksa. Dobra. I ponowne nawiązanie stosunku pracy, bo taka sytuacja może się zdarzyć, pracownik od Was odchodzi i nie wiem, za pół roku, za dwa lata do Was wraca, to możecie kontynuować tę samą teczkę pracownika, tą samą dokumentację, czyli możemy tę samą dokumentację kontynuować i w tym przypadku okres przechowywania tej dokumentacji liczy się od końca roku kalendarzowego, w którym kończy się najpóźniej, najpóźniejszy stosunek pracy, który się rozwiązał lub wygasł, po prostu.